W dalszym ciągu badań nad zależnością prędkości światła w światłowodzie o długości 2 km, no ten filmik jest nagrywany bezpośrednio po poprzednim i w tym czasie dokonałem poprawki tej linii zasilającej miernik częstotliwości i jak widzimy, w tej chwili te pomiary są bardzo ładne. Mamy 101 kHz, 83 Hz i 200, czy tam teraz 210 tysięcznych. I szanowni Państwo, żeby w tym momencie tak wstępnie odczytywać nasze wyniki, to tutaj na obudowie miernika częstotliwości dałem takie dwa paseczki. Ten niebieski paseczek na trzecim miejscu po przecinku, on pokazuje, że na trzecim miejscu po przecinku zmiana tej cyferki, tej wartości o jednostkę, czyli o herc, oznacza zmianę prędkości światła w światłowodzie o 2 km. Tutaj o 4 na 5, to znaczy, że prędkość światła zmienia się, widzimy 5, 4, 5, 6, o w tej chwili o 4 km na sekundę. Natomiast czerwona kreseczka, no to tutaj oznacza nam już to jest 20 km na sekundę. I no reszta to już dochodzi do tego, jeżeli tu mamy 2000 km na sekundę, znaczy tutaj mamy 2000 metrów na sekundę, to tutaj jest 200, tutaj 20 i ostatnia cyferka to jest 2 metry na sekundę. Tak więc dokładność pomiaru prędkości wynosi w tej chwili 2 metry na sekundę, przy czym proszę zauważyć, że mamy do czynienia z układem stricte cyfrowym, w którym, który jest odporny na zakłócenia i w tej sytuacji no, mamy do czynienia z bardzo dokładnym pomiarem, także cały czas przez ten światłowód przepływają impulsy świetlne typu świeci, nie świeci, czyli 0, 1. I teraz no, ten filmik nagrywam już o godzinie Której no już prawie pierwsza w nocy, ale zacząłem pomiary o godzinie 22:27. Wtedy było 101 097 Hz, 737 tysięcznych. Proszę zauważyć, zmiana dziewiątki na ósemkę to już jest co? 20 km na sekundę prędkości światła. Ostatni wynik zanotowałem 0022. Teraz mamy godzinę pierwszą w nocy i szanowni Państwo, jeszcze dodatkowo mam zaznaczone, że wschód Księżyca to jest 21:36, jego górowanie 5:11, natomiast zachód no to praktycznie dzisiaj o 13:29. Bardzo jest to ważne, gdyż Księżyc bardzo silnie wpływa na natężenie ziemskiego pola grawitacyjnego i w tym momencie no, te prędkości, które tutaj notujemy, one są zależne właśnie od konstelacji Ziemia, Słońce, Księżyc, a konkretnie od tego, w jakim miejscu w przestrzeni względem po prostu Słońca i Księżyca znajduje się nasze laboratorium, czyli na 60 stopniu szerokości geograficznej północnej. I szanowni Państwo, za chwilę, to znaczy za chwilę, jak rano się obudzę, to wtedy dokończę ten filmik i porównamy wyniki z tak, no, wycinkowe wyniki z dość krótkiego okresu. No i postaramy się zinterpretować, jak to wygląda. Proszę zauważyć teraz tutaj na tym wyświetlaczu, mam nadzieję, że będzie to widać. Nie mam dobrego oświetlenia, ale już to nam tak nie miga, nie lata. Mamy wynik 101 kHz, co praktycznie zgadza się bardzo ładnie ze wstępnymi obliczeniami, gdzie przyjmujemy, że prędkość światła w światłowodzie wynosi około 200 tysięcy kilometrów na sekundę. Tak więc, no cóż, trzeba cierpliwości i jutro dokończę ten filmik. Godzina 5:20.
26 sierpnia 2024 i widzimy, że w tej chwili wynik pomiaru to jest 101 kHz, 101 066 Hz i 90, po prostu około 100 tysięcznych. I szanowni Państwo, od godziny wczorajszej, wczoraj wieczorem mieliśmy tutaj, popatrzmy na te dwie cyferki, 0,97, tu jest 66, no tak na oko, prawda, 30. A więc jeżeli mamy 30 herców różnicy, to w tej chwili prędkość światła nad ranem jest o ile? O 60 kilometrów mniejsza niż prędkość tego światła w nocy, no po godzinie tam 22. I to raczej się zgadza z moimi wcześniejszymi teoretycznymi obliczeniami, że prędkość światła zależy od natężenia pola grawitacyjnego. Widzimy bowiem, że w tej chwili, no godzina tam piąta, słoneczko zaczyna wschodzić, no w południe to tutaj uzyskamy no jeszcze mniejszą tą częstotliwość, więc widzimy ile łącznie? No 60 km. O 60 km na sekundę zmieniła się prędkość światła, no przynajmniej tutaj w tym światłowodzie. No, zachodzą tutaj dwa zjawiska. No jedno zjawisko, no to jest zjawisko grawitacyjne, po prostu wynikające z przyciągania elektronów przez Ziemię, prawda, więc ta ich trajektoria będzie zakrzywiona, ale drugie zjawisko, to które Państwu pokazałem tam w tym odcinku, pulsacja pola grawitacyjnego, no widzimy, że zmienia się również przenikalność elektryczna próżni. I tak możemy sobie to badać, no ale w tej chwili widać już ze wstępnych wyników, jak duże są różnice.
I w tej chwili dochodzi godzina 6 rano. Widzimy, jak tutaj powolutku wynik się zmienia. Jednakże na moje oko niektóre zmiany są zbyt szybkie. I to nie jest błąd tutaj aparatury, tylko trzeba zobaczyć, co dzieje się na zewnątrz. Otóż na zewnątrz mamy do czynienia z dość dużym zachmurzeniem, a więc w tej chwili napływa duża masa wody i niestety, ale pomiędzy tą masą wody napływającą właśnie, aby za chwilę pewnie nam tu pokropiło, to między tą masą wody a ziemią, czyli tutaj nami, występuje również przyciąganie grawitacyjne. Także trzeba to notować, jednakże na razie moje urządzenia nie są jeszcze dostosowane do takich pomiarów, ale możemy sobie zerknąć, jak się nam rozwija lagestroemia. Bardzo ładnie. Tutaj datura. Zobaczmy tutaj drugą lagestroemię. No, bardzo to ładnie wygląda. Ej, Kicia, no co się dzieje? No ojoj, Kiciuś, cześć. Dzień dobry, gdzie to spało? No gdzie to kocisko spało? Jej, jej, jej. No proszę bardzo, to jest właśnie główny ekspert od spraw grawitacji. Ona zawsze spada na cztery łapy. No co tam, Kiciula? Oj, oj, jakieś takie niedospane. No a tutaj zerknijmy sobie, też jest taki ładny kwiatek, koleus rośnie. Tu nam rosną eukaliptusy. No co tam, Kiciunia? No co? Ojej, no tak. No tak, no trzeba kota wybrzuszkować. To nie ma co, no tak, tak. No widzimy, widzimy, ojej. Kiciuś, misiuś. No powiedz mi, kochanie, co to tam słychać? No, broniłaś domu, tak? Całą noc broniłaś domu. No to oj, oj, oj.
No widzę, widzę, ale ty jesteś. No, wdzięczysz się jak modelka na wybiegu. Jej, no to cześć, Kiciuś. Idziemy. I tak, jak tutaj zerkniemy, 10 minut temu, kiedy jeszcze nie było takiego zachmurzenia, mieliśmy końcówkę 708, w tej chwili mamy 776. Całkiem możliwe, że na tych dwóch ostatnich miejscach występuje możliwość wykrywania po prostu no, zmian w atmosferze, ale tego nie jestem w 100% pewien. To trzeba jeszcze raz bardzo porządnie zbadać i na tym zakończę ten filmik, pokazując Państwu, demonstrując działanie tego urządzenia, no, z taką wkładką SFP, która zapewnia nam pracę do częstotliwości 155 MHz i jednocześnie, jak widzimy, bardzo ładnie pracuje również przy bardzo niskich częstotliwościach, czyli rzędu 100 kHz. Jeszcze raz dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne filmiki, no, w których będę omawiał sprawy związane, no, z medycyną. Dziękuję.